Czokorogal. 2 złote. Liston.
Chcecie kaczora? Zaraz wam zrobię kaczora, czekajcie. Muszę poradnik obejrzeć, jak to się robi. Sprawdzimy, czy to działa. Jak zrobić kaczora?
Jesteś podkreślenie przekazuje 5 złotych. Dawaj 20 pompek albo jeszcze z gej.
No chyba nie.
Topson Małek przekazuje 20 złotych.
Dzięki.
Wiksa Gała ostra pala jest z robala ostra zwała. Można nick na fotel szefie?
Ta.
Uśmiechnięta buźka.
Czekajcie, będę robić kaczora.
Lajkuś, co tam u was? Dzisiaj pokażę
Oliwier przekazuje 3 złote.
W świecie tu powiedzieć, ale jak to zrobić?
Wysłałem przed chwila 10 złotych, ocenisz znowu Robalini podkreślenie to kozak podkreślenie.
I tak. Zacząć dmuchać po prostu. Wiecie, ale ten język tak umiejscowić, żeby po prostu przy dmuchaniu był taki dźwięk właśnie. Jezu, nie wiem, czy mi się uda to zrobić, bo to jest ciężkie dosyć. No to dobra, no to jak już opanujecie generalnie to najlepiej
Podobne czy nie? Powiedzcie na czacie, czy może być tak. Może być czy nie? Czekajcie, sprawdzam, jak zrobić kaczkę.
robić to z zamkniętymi zębami, czyli nie otwarte, tylko tak. Zamknięte zęby, do góry język i <laughs> już mamy dwa etapy, czyli zamknięte to trochę, żeby tak coś takiego między było. No i jeżeli już ten temat opanujecie, to kolejna część jest po prostu rozluźnić sobie te policzki. No i jak już rozluźnicie policzki, to wtedy machacie prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Mega prosta.
Dobra, zjazda z tym. Róbcie szoty na TikToka, bo to jest moja platforma i ja mam tam być co chwilę. Macie robić szoty na TikTok, rozumiecie to? Rozumiecie to? Tego kaczora też macie zeszotować. Szef robi dla was kaczora teraz, patrzcie. Ale się szef zmęczył, o mój panie. I rozjebało się krzesło. Poważnie. Rączka się urwała. Genesis, jak oglądacie tego live'a, wyślijcie nowe krzesło, bo to się rozdupczyło.
Rób ta
Pizdowy zajutogrzmocony przekazuje 3 złote.
Ale się zmęczyłem.
Kochamy CIE Robal NAPRAWDE.
Dzięki.
Szefie. PALICZYDOWN
K00TASEK69.
Niger J E B A C kurwy kochamy Żydów Adolf Hitler.
2 złote. Niga niego niga Żydzi do gazu.
Masz bana permanentnego.
Kurier dzwoni.
Weksu przekazuje 3 złote.
3 złote.
Siema, zapisz na fotelu krecie.
Ludzie to debile.
Oliwier przekazuje 3 złote.
5 złotych. Ludzie to debile.
Robalini podkreślenie to kozak podkreślenie ich ocenisz wysłałem przed chwila 10 plyn to ocen.
Nie no, ocena Instagrama za 50 zł, chłopie. Szef musi okład zrobić, ty.
Lubię Robaliniego. 2 złote. Siema, jesteś spoko, nie zmieniaj się, a i Żydzi do gazu, Żydzi do gazu.
Opanuj się, gościu, bo dostaniesz bana permanentnego. Chcesz tego dostać? I już nigdy donate'a nie wyślesz. Przepraszam całą YouTube administrację za tego użytkownika w jego imieniu. I nic mi nie róbcie.
Queen. 3 złote. Żydzi do gazu, Żydzi do gazu, Żydzi do gazu.
Przepraszam YouTube administrację.
Jebak YouTube.
Przepraszam.
MAJA 34. 2 złote. Hej, jestem twoja fanka, Żydzi do gazu.
I masz bana permanentnego.
Pierpajrer. 3 złote. HTTPS. Kropka, kropka, kropka. 3 złote. 1.
1, 2, 3.
Robalini. 2 złote. Ja jako Robalini jebieny gusu.
I masz bana.
No ale że ty jesteś jakimś no-name'em i mnie wyzywasz od typa jakiegoś, weź się walnij w głowę.
Sam jesteś no-name'em, gamoniu.
Klaun z Koszalina. 2 złote. Nienawidzę mułżynianki te.
I masz bana permanentnego.
Macius. 2 złote. Dawaj kiedyś live z Fortnite'a.
Chyba cię, gościu, głowa boli. By mi musieli zapłacić nawet z 10 tysięcy i bym nie grał w tą grę.
Ciupapi munienio.
Napalona Mieczysława przekazuje 3 złote.
Mieczysław. I masz bana.
Ty moja MYSZKOKRECISZKU ty mój, ale bym
Żyd, Żyd.
BOGDI.
CIEBRALAARR ty mój TEUSCIUTK I KRECIKU ale bym cię ZKRETOWAŁA.
Robalini podkreślenie fan. 2 złote. No siema, jak tam?
I masz bana permanentnego.
Siemka. 3 złote. A.
Aha.
KZK. 2 złote.
Kazetka.
Spokojnie robaku, dziś nie dam ci pospać KC cału.
Przekazuje 2 złote.
Dratek. 10 złotych. Discord Priv zobacz szefie.
7 złotych w dupę, teraz wysyłam ostanie 2 złote, bo poprzednie nie doszły, za gwiazdka, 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 gwiazdka ty jesteś.
Tak, gwiazdka, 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 gwiazdka.
Żydzi do gazu przekazuje 3 złote.
I masz bana.
Grelu. 2 złote.
Perna.
Wyślij mi nudeska Grelu pozdrawia.
I masz bana.
Franek podkreślenie podkreślenie Muller.
Topson Małek przekazuje 3 złote.
2 złote. Ale cipa.
Szefie, miałeś mnie zapisać na fotelu wyśmienitym dalem 20 złotych Topson Małek.
Topson Małek, od twoje imię i nazwisko? Dawać dalej. No kiedy te donaty się skończą?
Giga Kot. 2 złote. Elo grubasie.
Spieprzaj, gościu.
Bong Dawid One.
Kurwa, na maksa miałem.
Qué calor, qué en la discoteca, qué calor.
Pan Robaliniego przekazuje 3 złote.
Yeca, para la muñeca, por favor.
Ceci w dupę.
Robalini to król, pozdrawiam całego YouTube'a oraz widzów, miłego live'ika.
25 złotych. Moją klasę AU.
Pozdrawiamy twoją klasę AU, czy jakoś tego ona ma. Dzięki za 25.
Pindol. 2 złote. Nie doszła mi wiadomość za 5 złotych SKAM, ale i tak.
No to już źle.
Dratek.
I masz bana, gościu, za głośnego donata.
Mucha rucha karalucha. 2 złote. O oseksiaku.
Hahaha, dzięki.
Lista
Listonosz.
Listonosz.
prywatne przekazuje 5 złotych.
3 złote. Ale jesteś super kretolini, kocham cię jak spalonych czarnuczu.
Siema.
I masz bana za to.
Alandbro. 3 złote. Żydzi do
I masz bana kolejny.
Czacha. 2 złote. Siema Mati Bombox to pies Y.
I masz bana za wyzwisko.
Frodo Smrodo. 2 złote. Siema Robalini, co tam u ciebie? Pamiętasz mnie? Mniej niż 3.
Nie pamiętam cię. Spieprzaj, gościu, z tymi donatami.
Garbaty Selgroso. 3 złote. Dzwoń do pizzeria i powiedz, że zamawiasz pizzę żydowską.
Nie. Patrzcie. Chcecie śmieszny tele?
Walę konia stopami przekazuje 3 złote. Nie dam ci dziś pospać, koteczku.
Walę konia stopami, co za gościu. Zaraz nie wytrzymam, widzowie, na tym live'ie. No jest 3100 osób, ale ja nie wytrzymam zaraz, nie? Wysyłacie takie sprośne donaty, że...
Pod podkreślenie Sniper Push Harder przekazuje 3 złote.
A.
SIEMA pozdrawiam Hot Snipera, lubię CZARNOSKORYCH ludzi i nie OBRAZAM ich pozdrawiam CIEPLO uśmiechnięta buźka.
Czekaj, gościu.
Pindol przekazuje 2 złote. Pindola masz na czole mniej niż równa się równa się równa się 3.
Chyba ty masz, gościu. Czekajcie, pokażę wam.
Oliwier przekazuje 3 złote.
No szefunciu, ocenisz tego i Robalini podkreślenie to kozak podkreślenie ik.
Czekaj. Wyłączam na chwilę donaty, bo robię śmieszny telefon. Kto mnie jeszcze nie zna? Kto mnie jeszcze nie zna, to ja słynę ze spania, no nie głównie, ale też z telefonów. Patrzcie to. Śmieszny telefon dla rozgrzewki widzów.
Słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No proszę pana, jest krótka sprawa, potrzeba 2 kilo śmietany kwaśnej.
Bardzo kwaśnej, czy tylko na wpół kwaśnej?
No to zależy, a po owoce pan jadł jakieś?
Czy co jest?
Czy owoce pan jakieś jadł?
No dzisiaj niestety nie.
O, czyli będzie kwaśna, tak?
Tak.
O, a ile osób się dołoży do tego?
Ile litrów?
No tak z pół litra starczy, bo to do żurku.
Dobra, coś jeszcze?
Ile to zajmie, kiedy można podjechać po tą śmietankę?
20 minut.
O, aż tyle? Zawsze w minutę była.
Tak, 20 minut.
O, to dużo osób będzie walić chyba, co?
No jeszcze psa dołączymy. Jeszcze psu szczepiemy.
O, to pan sera dorzuci.
Ale spod napleta, tak?
Tak. Pleśniowego.
Spod napleta, dobra, będziemy skrobać.
A czy...
Pies niemyty.
A mogę się tak jeszcze dopytać, czym to jest skrobane? Rękami czy jakimś narzędziem?
Nie, taka jest specjalna skrobaczka do marchwi.
To do marchwi skrobaczką? Taki twardy ten ser jest?
Tak. No jest zaschnięty niestety.
I ten pies ma 20 lat, ten 20 lat ma
I to jest stary pies. No, dokładnie. Tak, 7, 17.
i dopiero pierwszy raz będzie miał skrobane, tak?
Dokładnie.
<laughs> O, a oto będzie śmierdzieć serem.
Będzie.
Skarpetami.
No za 20 minut zapraszam po całość.
Dobra, ile za to wyjdzie pieniędzy?
18,50.
Dobra,
Jest zniżka dla firmy.
to pan już paragon wybije.
Dobra, czekamy.
Dobra, na razie. Do restauracji dzwoniłem jak coś, jak ktoś nie wie, widzowie. Jak coś, to do restauracji dzwoniłem, no nie? Na tym live zarobisz co najmniej 1K? A coś ci powiem, hejterze. Ja już 1K zarobiłem dawno. A dzisiaj zarobię 5K, żeby cię bolało. Wysyłać donaty, widzowie, niech boli tego hejtera z czatu, że Robalini zarobi 5K. Wysyłać donejciki wszyscy do szefa. O, i
Robaliniego. Prosiłbym tylko, żebyście na tych donatach nie obrażali osoby, które są innej karnacji niż wy, ponieważ jak one oglądają tego live'a, no to nie wiem, czy się cieszą z tego, że ich obrażacie. Pozdrawiam serdecznie!
Pepinek.
No i posłuchajcie tego kolegi, posłuchajcie go.
5 złotych. Proszę, uszanujcie to.
Posłuchajcie go. Elegancki chłopak to był.
Napalony Adasio.
2 złote. Kocham cię, Robalini, mój idolu.
Dzięki.
Rudzik. 3 złote. Kiedy telefony?
No był przed chwilą telefon, nie widziałeś, chłopie? Dajcie followa na Instagramie Robalini69. Kto da followa, to mu zdjęcia polubię. A!
MATEUSZ1. 3 złote. Rób te telefony, bo mnie strzeli zamyślona twarz.
To niech cię strzeli. Nie widzisz, że donaty wysyłają hejterzy? Hejterzy wysyłają donaty, ja się muszę odganiać, człowieku, od tego. Czemu taka słaba jakość? Masz za duży monitor. Wbij do mnie, Robal, zaraz wbiję, spokojnie.
Hej słodziaku.
Spieprzaj, nie jestem słodziakiem twoim.
Krecik. 2 złote. Zydzi do gazu.
I masz bana permanentnego teraz.
Som.
Chcesz?
Zonit. 2 złote.
Zonik.
Pozdro widzowie o.
O, ojcowie, o.
Bobolini. 2 z.
Rób ta szoty na TikToka. Wszyscy robią szoty na TikToka. Bo Robalini chce przejąć tą platformę. Jest 3220 osób. Jak każdy zrobi szota na TikToka, to będzie 3000 szotów. I wszystkim się będzie wyświetlać. Wszystkim się będzie wyświetlać. I Robalini to przejmie. Wszystko wstawiajcie. Nawet jak Robalini to powie. Wstawiaj szoty na TikToka. Wy już to powinniście nagrać i wstawić, rozumiecie? O. Wszyscy wstawiajcie. Zróbmy na złość temu TikTokowi. Aż zbanują mnie tam na twarz, bo będzie za dużo moich shotów. I wszystkim się znudzę, widzowie. Wstawiać wszyscy, przejmujemy całego TikToka. Jak tu jest 3340 ludzi, to każdy coś musi nagrać i wstawiamy, nawet sekundę, dwie sekundy. Każdy coś wstawia, żeby ludzi wkurwić, rozumiecie, widzowie? Dawać. Nawet waszym nauczycielkom to się wyświetli, wszystkim się wyświetli. Wszyscy będą gadać. Kokus.
Nie jesteś moim ulubionym streamerem, naprawdę. Kocham administrację YouTube, ale niger, niger.
I masz bana za to. Za trolla.
Siemano, Robalini, ogólnie to jeszcze chciałbym cię poinformować, iż...
Co ty chcesz, gościu?
And.
Dobra, Antoni, skipujemy, bo jakiś tam
ADVS. 2 złote. Sorry Robal za reklam, ale na moim kanale.
Nie, twojego kanału nie ma, chłopie.
Kogrzmot. 2 złote. Administracja Kret.
<laughs> Administracja kretów, co za gość.
Alex Gaming. 2 złote. Pamiętasz mnie, Robalini?
Nie. A, pamiętam cię. 100 zł mi wysłałeś.
Robalini to kaczka. 2 złote. Pozdrowisz Maćka i mojego koleż Adriana.
Pozdrawiamy Maćka i twojego kolegę Adriana. Takie wyśmienite chłopaki to są, o Jezu.
Oliwka to kraszerka mniej niż 3333.
No.
4 złote. Nie mów dla mojej mamy, że ci donatę wysyłam, kreciku ty mój.
Pani mamo,